Dojrzałość to jest pewnego rodzaju budowanie relacji z samą sobą, to znaczy kieruję się moim wewnętrznym systemem wartości, który sobie wykształciłam jako dorosła, dojrzała osoba.
No tak, bo wiesz, autonomia to jest gdzie kończę się ja, a zaczynasz ty.
No skoro ja jako mała dziecko, mała dziewczynka nie mam przestrzeni do tego, żebym chociaż te najmniejsze, najdrobniejsze rzeczy wokół mnie mogła wybrać, mogła decydować, to wydaje mi się później, jako dorosłej osobie, że mi to się nie należy, po prostu.
Jest jeszcze ciekawa rzecz, że jeśli nasza ta autonomia nie jest wystarczająco wykształcona, to na odmienność też, nie wiem, naszych znajomych, przyjaciół, partnerów, w ogóle ludzi reagujemy lękowo, czyli czytaj też agresywnie.
Autonomia jest wtedy, kiedy pomiędzy bodźcem a reakcją robimy pauzę.
Poczucie autonomii, czyli właśnie tego, że jesteśmy inni jakoś od pozostałych, jako indywidualne i niepowtarzalne jednostki, oznacza, że my dobrze znosimy, akceptujemy albo się cieszymy różnorodność.